Hej, cześć, siemanko, ja jestem Precelek i witam was w kolejnym y, odcinku z poradników do Minecrafta. Mm, dzisiaj mm, przedstawię wam instalację, yy, instalację modów na serwer Bukkit. Tak. Yy, dzisiaj właśnie instalacja modów na, na Bukkita. Zobaczymy, jak yy, właśnie używać Bukkita z modami i oczywiście z pluginami. Yy, dlaczego robię właśnie ten poradnik? Yy, jakiś czas temu ktoś powiedział, żebym coś takiego zrobił, więc postanowiłem się w końcu za to zabrać. No, ten jakiś czas temu był dość dawno, bo chyba z cztery miesiące temu. Ale tak jakoś sobie teraz to przypomniałem, bo jakoś mi to wyleciało z głowy. I no, lepiej, jak to mówią, lepiej późno niż wcale. <clears throat> Więc zacznijmy od początku. Skąd pobieramy serwer, serwer Bukkit z możliwością wgrywania na niego modyfikacji. Więc jest pewna strona, jest to właśnie M C Port Central, na której jest stworzony właśnie Craft Bukkit z, możli-, z, możli-, z możliwością wgrywania na niego modyfikacji. Dzięki właśnie temu możemy sobie na niego wgrywać mody. Mamy wersję właśnie pod jeden sześć cztery aktualnie, pod tym linkiem. Tutaj sobie klikamy, ściągamy, ściągamy i mamy. Ja oczywiście tego robił nie będę, bo już mam to ściągnięte, ale tylko tak mówię na wszelki wypadek. Dalej oczywiście ściągamy pluginy z oficjalnej strony Bukkita. Ja ściągnąłem sobie mm, World Edita, chyba naj, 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 yy, najpopularniejszy plugin właśnie chyba do Bukkita, który jest yy, najbardziej chyba yy, ściąganym pluginem. World Edit może będzie lepiej. Tak, i tu mam World Edita. Ja już też go ściągnąłem.
Też już go mam, ale tylko pokazuję po prostu gdzie, no, gdzie go ściągamy, ale pewnie każdy to wie. No i oczywiście ostatnim modem, czyli ostatnim mod, modyfikacją jest, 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 jest Thaumcraft, który będzie tylko przykładem. Oczywiście modyfikację musicie sobie poszukać sami na, na tej stronie, w której aktualnie jestem, czyli minecraft forum kropka net, ale to już pewnie wiecie. Więc tak, skoro już mamy wszystko ściągnięte, zamykamy sobie stronę, bo już nie będzie mi potrzebna i przechodzimy do miejsca, w którym mamy pobrane pliki, czyli M C P, M C P C, WorldEdit i Thaumcraft. Stworzę sobie nowy folder na pulpicie, nazwę go serwer i tutaj będą znajdować się wszystkie, znaczy tutaj będą się znajdować właściwie pliki od serwera Bukkit. Tutaj sobie też go przyciągnę. Yy, ale yy, nie możemy go sobie tak teraz odpalić, czyli kliknąć na niego dwa razy i jest git. Yy, potrzebny będzie nam specjalny plik do odpalenia yy, tegoż yy, właśnie serwera, czyli plik bat, yy, który tworzymy w Windowsie Vista siedem i osiem za pomocą notatnika. Na X P ku jest niestety trochę inaczej. Potrzebujemy, mm, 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 potrzebujemy notepada, którego mam gdzieś, gdzieś tutaj właśnie, Notepad plus plus. I tutaj sobie tworzymy właśnie nowy plik. Gdzieś tutaj też miałem właśnie to, co trzeba tam wkleić. Tutaj i właśnie takie coś musimy wkleić. Musimy pamiętać o tym, żeby odpowiedni folder był wybrany, wybrany pod I R E, czyli pod, w to miejsce, w zależności od tego, jaką Javę mamy. Ja mam akurat I R siedem. Oczywiście ja też to skopiowałem z jednej strony, było I R sześć, więc tutaj też trzeba na to uważać. I trzeba oczywiście też zmienić to. W zależności od tego, jaką będziemy mieli właśnie wersję M C P plus, trzeba będzie to też tutaj zmienić. Jeśli będziemy na przykład aktualizować, aktualizować serwer czy coś, to też trzeba będzie na to zwracać uwagę. Więc dalej, ja to sobie skopiuję.
To sobie zamknę i tutaj sobie wkleimy teraz. I dajmy plik, zapisz jako nazwa serwer. Wybieramy sobie bat, bat file plik. Wybieramy jeszcze tę lokalizację, pulpit server. Zapisz. To było na tyle, jeśli chodzi o Notepad plus plus. I teraz dzięki tej operacji w, w, na, w folderze serwer mamy serwer y, i plik wsadowy M S DOS. Klikamy na niego dwa razy i powinno się teraz zacząć pobierać właśnie uh, libraries i wszystkie potrzebne pliki właśnie do odpalenia e, serwera i oczywiście Forge, e, który też jest potrzebny do odpalenia modyfikacji. Hmm. Oczywiście, yy, jeśli chodzi o serwer, to musimy mieć też yy, wszystkie mody wgrane na single player, czyli tu w mods. Ja tu mam Thaumcrafta i Not Enough Items, o ile dobrze, o ile się orientuję, Not Enough Items nie musi być zainstalowany na serwerze, ale też jeszcze zobaczymy, chociaż mogę się mylić, ale zaraz, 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 zaraz yy, się o tym przekonamy. Wydaje mi się, że nie, ale właśnie nie jestem mm, w stu procentach pewien. E, od razu sobie World Edita mogę wypakować. Oczywiście mm, nie będziemy go wyrzucać w, w formacie zip, e, tylko musi być w formacie jar. To sobie usunę. Um, oczywiście changelog i license i redeem nie musimy wklejać, ale tutaj to i to musimy. O, jak widzicie, tutaj się Forge pobrał. I chyba już serwer jest gotowy. Nie, jeszcze nie. Jeszcze się pobiera, jeszcze się pobiera parę plików. Um, świat się stworzył. Czy jeszcze nie? Jeszcze nie. Jeszcze trzeba poczekać. O, teraz się tworzy właśnie świat. A, może przestanę się bawić tą kartą. Mm, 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 mm.
Ty, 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 ty. Tak, Thaumcraft tutaj też jest, więc też zaraz się nim zajmiemy. Na razie musimy poczekać, aż się to wszystko podpala. Yy, oczywiście w, też musimy mieć tutaj, w, jeśli chodzi o Minecraft, ustawiony w profil Forge, no bo wtedy nie odpalimy właśnie też modów na single player. Też jest ważne. Hmm, tutaj kolejny się yy, świat ładuje. Znaczy wiadomo, nie? Nether, yy, End i tak dalej. Hmm. I ostatni świat, o ile się dobrze orientuję. Hmm, niestety nie jest to podpisane. Ale już za chwilę powinno już po tym ładowaniu świata powinno już być koniec. Hmm. Yy, więc no. Zaraz przejdziemy dalej do instalacji właśnie modów i pluginów. Hmm. Oczywiście też mam tutaj Hamachi, gdyż mam zmienne, zmienne I P i no pff, po prostu jest mi potrzebne. Hmm, dobra, serwer już jest gotowy. Niestety w, jak w oryginalnym Bukkicie jest komenda reload, w typ tutaj nie działa, więc musimy po prostu stopować serwer. Stop. Dobra, serwer się stopuje. I niestety właśnie musimy go uruchamiać jeszcze raz. Ale to nic. Więc tak. Na początek wchodzimy w plugins, jeśli chodzi o serwer. I wkładamy tutaj World Edit i Contrib, czyli od plik, czyli, czyli um, folder, folder i plik od World Edita. I jeśli chodzi o pluginy, tylko ten jeden będę instalował, to już jest tyle. Wchodzimy teraz w mods. Sprawdzamy tutaj Thaumcrafta. I tu też tyle. Odpalamy serwer z powrotem. Um, tutaj sobie to zamknę. To sobie też zamknę.
Tak, tutaj bla bla bla, Forge, bla bla bla. Hmm. Zaraz powinno nam to się pokazać, że <clears throat> World Edit i właśnie Forge M C P, F M L, Forge, Thaumcraft. Mm, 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 mm. Czyli mody są załadowane. Mm. World Edit też jest załadowany, czyli ładuje się. Tak, spawn area, czyli ten światy się ładują. World Edit, updating config file. Mm, I mamy help, więc serwer jest odpalony. Wchodzimy teraz w Minecrafta. Klikam play. Czekam, aż się odpali Minecraft. I w zasadzie to już było na tyle. Hmm, jeszcze tylko pokażę wam właśnie, że serwer działa. I chyba na tym sobie zakończymy. Już nie wiem, już w zasadzie ta, na tym się właśnie kończy. Wystarczy właśnie ściągnąć ten M C P, ten, ten właśnie plik, który umożliwia nam wgrywanie pluginów i modów na Bukkita. I możemy grać. Możemy właśnie grać z modami i z pluginami naraz na serwerze, co jest, no, jeśli chodzi o takie profesjonalne serwery, bardzo, bardzo, bardzo dobre, bo nie musimy właśnie się użerać z, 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 z graczami, z grieferami i tak dalej, gdyż możemy w każdej chwili zainstalować jakiś plugin i, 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 i jakoś sobie z tym radzić. Więc bardzo fajnie, że zrobili właśnie takie coś. I na pewno to się przyda. Nawet znam jeden serwer, który właśnie używa tego, więc no, fajnie się na nim gra. Znaczy aktualnie jest offline, no ale cóż, fajnie się grało. <laughs> Dobra, Minecraft się powoli odpala. O ile dobrze pamiętam, to chyba nie odpalę go, gdyż nie dałem sobie nie dałem sobie <clears throat> I P do serwera, więc mm, może być problem z odpaleniem, że tak powiem. Więc sobie o...
Otwórzmy serwer. Wejdźmy sobie w server properties. Server I P. Wezmę sobie odpalę tutaj Hamachi, sobie wpisę sobie I P. dwa pięć sto dziewiętnaście kropka dziewiętnaście kropka jeden. E, tutaj zostawię to jak jest, nie będę nic zmieniał, bo raczej na tym nie będę grał. Mm, odpalamy jeszcze raz. Nie powinno to długo potrwać, chyba, mam nadzieję przynajmniej. Będziemy tu refreshować. Tu cały czas widzimy, co się dzieje w serwerze. <clears throat> Przy okazji też zobaczę, czy będzie potrzebny właśnie Not Enough Items na serwerze. Czy też nie. Mam dziwne wrażenie, że też będzie potrzebny, ale zaraz to sprawdzimy. A przy okazji się wyznamy jako O P, bo to też będzie potrzebne, znaczy to też się przyda, żeby używać właśnie Not Enough Items. Gdyż trzeba mieć, yy, trzeba mieć administratora tak zwanego, żeby używać Not Enough Items na serwerze. No dobra. To nam się odpala, bla bla bla. Bla bla. Trochę się to przedłuża, pewnie będą narzekania, że za długo, że można to było zrobić w pięć minut. <laughs> Dobra, dajemy refresh. Jest serwer. Join. Dam sobie P. O P Ghost Rider dziewiętnaście. O P U P. No jak widzicie, trochę to trwa, ale u mnie to jest zrozumiałe. Mam kompas drewna, więc yy, no nic na to nie poradzę. Jak widzicie, Ghost Rider joined the game. Yy, jeszcze trzeba poczekać oczywiście, aż się świat załaduje i ogólnie mi się odwiesi wszystko. <laughs> Hehe. Dobra, mamy krowę. Jesteśmy O P. Więc no, mamy, mamy admina. Yy, mamy Thaumcraft, jak widzicie. Możemy go sobie tutaj pyknąć. Tym, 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 tym. Yy, nawet pokazuje nam się, że Ghost Rider Gifts Ghost Rider są dwa, pięć, trzy, dwa, cztery. Więc lecimy sobie właśnie ten miecz.
Eee, co tu mogę sobie jeszcze dać? Kilof. Damy sobie kilof. Mamy kilof. Wow, kilof zabija na hita, wow. Nice. Jeszcze smaży mięso. E, dobra, nieważne. Mhm. E, więc jesteśmy O P, mamy e, moda Thaumcraft. No i zobaczmy jeszcze, czy mamy właśnie z e, World Edita. Więc wpisujemy podstawową komendę od World Edita. Pyk. I mamy łącz. Zaznaczamy sobie teren i dajemy sobie na przykład set cobble. Hmm. No tak, przecież to się pisze przez dwa B. Pyk. Haha. Jak widzicie, World Edit też działa. Um, dajmy sobie, zobaczmy sobie jeszcze help. Um, mamy execute plus craft script, center, set center blocks, chunk, set select chunks. Uh-huh. Um, jak widzicie, wszystko działa. Cyl, generate a cylinder. Zrobimy sobie cylinder. Zaznaczmy sobie to, to. Dajmy sobie cyl. Aha, no tak, radius, mm, cylinder to radius, north, south, radius east, west. Dajmy to, dajmy to. O, i jak widzicie, powstał nam cylinder. Ty, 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 ty. Niestety z z, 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 z tego, z trawy. Dajmy jeden. Mamy ten, mamy cylinder z, z czystego stone'a. Oczywiście możemy to zmienić. Dajmy na przykład radius na pięć. Mamy pięć. Proszę bardzo. Fajnie, nie? Wszystko działa, jak widzicie, pluginy działają. Mody też. Więc no, co mogę wam powiedzieć? Grajcie, czyli ściągajcie, grajcie i bawcie się ze znajomymi. <laughs> Tyle mogę wam powiedzieć w tej chwili. Mod, czyli Ten serwer Bukkit, czyli te M C P, naprawdę bardzo, bardzo fajne. Na pewno trochę u-, usprawnia właśnie działanie serwera <clears throat> i ogólnie korzystanie z niego. I ogólnie chyba dodaje trochę więcej zabawy, można sobie na przykład właśnie wgrywać mody i, i pluginy naraz i no i możemy trochę bardziej zabezpieczyć nasz serwer przed właśnie grieferami, mm, jeśli właśnie używamy modów. Yy, więc no, mam nadzieję, że poradnik Wam się podobał. Mm, jeśli będziecie mieć jakieś problemy mm, z instalacją bądź z działaniem, no to oczywiście piszcie na dole w komentarzach. Mm. I oczywiście wszelkie informacje dotyczące właśnie tego y, tworzenia tego pliku bat, y, wszelkie linki oczywiście będą w opisie. Więc no, wszystko powiedziałem. Mam nadzieję, jak już mówiłem, że filmik Wam się podobał. Na razie trzymajcie się i do następnego odcinka.